Dzień dobry. Nadal zostajemy w tematyce Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć. Dzisiejszy temat: jak zakładać zespół i dodawać uczniów lub nauczycieli do niego. Pierwsza rzecz, no to wchodzimy sobie w aplikację Teams. Możemy ją mieć pobraną lub obsługiwać się z przeglądarki. Tutaj na dole mamy przycisk dołącz do zespołu lub utwórz zespół. Klikamy sobie tutaj przycisk i tutaj mamy utwórz zespół lub dołącz do zespołu. Jeżeli oczywiście ktoś Wam wysłał kod, w jaki sposób ma Was dołączyć do zespołu, to tutaj wpisujecie ten kod i tutaj się pokaże aktywny przycisk i go klikacie, ale jeżeli tworzymy swój własny zespół, to tutaj i klikamy utwórz zespół. Klikamy potem przycisk zajęcia z plecaczkiem. Kliknęłam sobie i teraz nazwa tego naszego zespołu, na przykład zajęcia informatyki. Informatyki. Dobra. Możemy oczywiście dodać sobie na przykład, nie wiem, szósta C. Klikamy sobie przycisk dalej. Oczywiście możemy tutaj dać opis, że na przykład kto je prowadzi, czyje to są lekcje, czyje to są zajęcia i tak dalej. Klikamy przycisk dalej. W tym momencie ładuje nam się strona, gdzie możemy dodawać uczniów lub nauczycieli. Jeżeli mamy kliknięte uczniów i tutaj możemy wpisywać te już kody lub niki, które mamy od uczniów, czyli te trzy pierwsze literki imiona, trzy nazwiska, kropeczka i trzy te losowo wybrane cyferki, które nam zostały przyporządkowane do naszego niku. Lub jeżeli już ktoś zmienił to swoje konto, gdzie już ma pełnym imieniem i nazwiskiem, wystarczy tutaj wpisać swoje pełne, to czyjeś pełne imię i nazwisko. Jeżeli to wpiszemy, tutaj będzie aktywny przycisk dodaj. Jeżeli ten przycisk dodaj już będzie aktywny, klikamy i dajemy. Tutaj będzie przycisk wtedy zamknij i go klikamy. Tworzy nam się już ten nasz zespół, czyli jak zjedziemy sobie tutaj na sam dół, zawsze wszystkie nowo zrobione zespoły zjeżdżają nam na sam dół, czyli mamy tutaj zajęcia informatyki szósta C, czyli to, co utworzyliśmy. Jeżeli mamy, klikniemy sobie, to tutaj jesteśmy już w naszym tym zespole. Jeżeli na przykład już mamy utworzony ten zespół i chcielibyśmy w danym momencie dodać kogoś do naszego zespołu, to tutaj klikamy na te nasze trzy kropeczki, dodaj członka I znowu pojawia nam się ta sama karta, gdzie możemy wpisywać ten nick lub imię i nazwisko naszego członka zespołu. W tym momencie kliknęłam zamknij. Mam nadzieję, że ta króciutka lekcja, informacja Wam się przydała. Jeżeli tak, to dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania następnych filmików. Powodzenia!